Cześć. Witaj w kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj o niestety dość smutnej sytuacji obecnej, którą mamy, czyli o wojnie. Ale wojnie z trochę innej perspektywy, jakby to dziwnie nie zabrzmiało, biznesowej. Okej. Dlaczego perspektywa biznesowa? Popatrzmy na to, co się dzieje obecnie w czasie wojny. Ja wiem, jest okrucieństwo, jest naprawdę tragiczna sytuacja wielu osób, ale zastanówmy się, dlaczego Rosjanom nie idzie tak dobrze, albo raczej bardzo tak źle, w stosunku do tego, co się wszyscy spodziewali. Dwie sytuacje. Po pierwsze, przecenianie zdolności bojowych armii rosyjskiej. To pierwsza rzecz. Druga, niedocenianie zdolności armii ukraińskiej. Niemniej jednak kluczowe jest, dlaczego mimo wszystko Putin wydał rozkaz ataku. I to, nad czym się zastanawiałem, nad tym, jak bardzo dało to nam do myślenia w kategoriach biznesowych. Popatrzcie na to, w jaki sposób Putin dostaje informacje. Są to informacje, które muszą być wyłącznie dobre, które muszą potwierdzać to, co on robi. Okej, jeżeli jestem dobrym liderem, to prawdopodobnie mam lepszy wgląd w sytuację i lepsze podejście do tematu niż moi podopieczni. Ludzie, którzy są moimi podopiecznymi, to mówię o takim dobrym liderze, podwładni. Okej? Czyli jeżeli tacy podwładni mówią mi to, co ja chcę słyszeć, tylko potwierdzają mi to, co przypuszczają, że chcę usłyszeć, to prawdopodobnie dostaję tylko takie informacje, które pasują do założonego modelu. I to nie znaczy, że ja muszę nawet im to mówić. Oni sami to wiedzą. Tak? Zły menadżer dostaje potwierdzenie tych swoich informacji, tego, co on uważa, bo tak po prostu jest. Tak to działa. My jako ludzie tak działamy. I wyobraźcie sobie, że są takie firmy, które na zebraniach wyznaczają osoby, tak adwokata diabła, na przykład losując go, który ma obowiązek przeciwstawiać się temu, co proponują liderzy i co proponuje cała grupa na zebraniu. Ma dawać nawet głupie pomysły po to, żeby się przeciwstawiać. Nawet jeżeli się z nimi zgadza. Dlaczego? Po to, żeby była refleksja. Jeżeli wszyscy bezrefleksyjnie mówią to, co się podoba szefowi, to, co jest zgodne z tym, co mówi szef, to tak się niestety kończy. Żeby nie być gołosłownym, Przytoczę dwie inne sprawy dotyczące katastrof. Katastrof promów kosmicznych, Challengera i Columbii. Być może już tego do końca nie pamiętacie tej sytuacji. Była odmienna. Challenger spłonął w czasie startu, a Columbia spłonęła podczas wejścia w atmosferę. Ale co obie te sytuacje łączyło, to jest to, iż szeregowi ludzie wiedzieli, że jest problem i go sygnalizowali, ale osoby ze średniego szczebla wiedziały, jak duży wysiłek był zaangażowany w to, żeby ten start się odbył tego dnia, w przypadku Challengera, albo lądowanie, żeby doszło do skutku wtedy, kiedy było zaplanowane. Zabrakło tej refleksji. I myślę, że jest to główny problem, który w tej chwili spotyka Putina i jego wojska. Pomijając niskie morale, pomijając błędy, nieliczenie się z żołnierzami, ze stratami własnymi, pomijając wszechobecną korupcję, czyli siły zbrojne teoretycznie na papierze są dużo lepiej wyposażone, mają lepszy sprzęt działający niż w rzeczywistości, bo ktoś rozkradł pieniądze, to kluczową rzeczą, moim zdaniem, oczywiście możecie się z tym nie zgodzić, jest to, iż Putin nie toleruje krytyki. I to nie jest tak wprost, bo on nawet może mówić, zachęcać do to, żeby krytykować jego zdanie. On może zachęcać do tej krytyki, ale ponieważ jest takie podejście, że wiesz, że ci, którzy, nie wiem, krytykowali cię, krytykowali, którzy myśleli, że sami się powstrzymują. Jest taka autocenzura. I to się obserwuje w wielu firmach. A po co będę coś mówił? Tyle razy mówiłem i tak to było ignorowane, a potem myślałem sobie, no i miałem rację, wyszło na moje. I to jest bardzo częsty trend, bardzo powszechny, bardzo często zdarzający się. I jedna rada dla was, dla osób, które w firmach zajmują się zarządzaniem. Słuchajcie ludzi, którzy przynoszą wam złe wieści i nie karzcie ich za to. I nie róbcie jednego błędu, który bardzo często zauważyłem się pojawia w firmach. Bardzo często, kiedy na zajęciach każę uzupełnić zdanie, brakujące słowa, to wszyscy są praktycznie jednogłośni. Zdanie to brzmi tak. Mówi szef do pracownika, do pracowników. Nie przychodźcie do mnie z, tylko przychodźcie z.
I kiedy o tym mówię, kiedy podaję ten przykład, większość ludzi uzupełnia w ten sposób. Nie przychodźcie do mnie z problemami, tylko z rozwiązaniami. Okej, wydaje się być sensowne, wydaje się być to mające głębszy sens, czyli okej, nie zawracajcie głowy szefowi, kiedy mamy do czynienia, nie mamy rozwiązania problemu, tylko pomyślcie sobie, co wtedy ma, co zrobić ma taki pracownik, który nie ma pomysłu na rozwiązanie, albo wie, że te pomysły, które by miał, są bez sensu i szef ich nigdy nie zaakceptuje. To co? To ma nie przychodzi do szefa? Okej. No to teraz zastanówcie się, dlaczego w waszej firmie, być może w twojej firmie, twoi pracownicy nie przychodzą ci i nie mówią o problemach. One są zamiatane pod dywan, aż w końcu ten dywan się wybrzusza i niestety trzeba je stamtąd wydobyć. Tyle na dzisiaj. W pięknym, właściwie prawie już wiosennym słońcu świecącym. Jak zwykle jestem na spacerze z psem, który, no, lubi. Pamiętacie Imę? Ima? Ima? Hej. Ima nie jest psem, który lubi brać udział w filmach, ale tym razem wam się pokazało. Do zobaczenia w następnym filmie z tej serii. Mam nadzieję, że będziecie chcieli, ażebym wam komentował moje przemyślenia, w jaki sposób wojna tutaj wpływa na nas. Bo mam jeszcze pomysł na kilka filmów. Do zobaczenia.